Witamy na naszych kanałach. Według źródeł od intelektualistów i mieszkańców, mężczyzna odprowadził swoją ciężarną narzeczoną, później przepadł bez wieści. Bliscy nie tracili nadziei. Niestety, smutne informacje obiegły media. Patryk Błoch nie żyje. Badania D N A potwierdziły tożsamość zaginionego. Mężczyzna miał wieczorem zadzwonić do ciężarnej ukochanej, nigdy nie wykonał umówionego telefonu. Patryk Błoch przepadł bez wieści. Poszukiwania nie przyniosły rezultatów. Niedawno policja odnalazła ludzkie szczątki. Potwierdzono tożsamość zaginionego. Rodzina do końca wierzyła, że mężczyzna wróci do domu cały i zdrowy. Mężczyzna zaginął w dwa tysiące dziewiątym roku. Dopiero teraz odnaleziono jego szczątki. W maju dwa tysiące dziewiątego roku dwudziestopierwszoletni Patryk Błoch z Pieszyc odprowadził swoją ciężarną narzeczoną na przystanek. Para umówiła się, że mężczyzna później zadzwoni do ukochanej. Telefon kobiety zbyt długo milczał. Zaniepokojona postanowiła sama wykonać połączenie. W słuchawce usłyszała tylko muzykę. Kiedy okazało się, że dwudziestojednolatek nie wrócił na noc do domu, rodzina powiadomiła służby. Okazało się, że dwudziestojednolatek poszedł na spotkanie z kolegami z pracy. Później wspólnie udali się do mieszkania jednego z nich. Tam Patryk widziany był po raz ostatni przez jedną z sąsiadek. Służby przez lata prowadziły poszukiwania mężczyzny, a rodzina nie traciła nadziei, że ich bliski wróci do domu cały i zdrowy. Niestety, niedawno przekazano tragiczne informacje w tej sprawie. Szczątki mężczyzny odnaleziono w wyschniętym stawie. W dwa tysiące dziewiętnastym roku doszło do przełomu w śledztwie, jak informowała telewizja sudecka. We wrześniu zatrzymano pięćdziesięcioczteroletniego mieszkańca Pieszyc Edwarda M., któremu postawiono zarzut zabicia Patryka Błocha oraz zastraszania świadka. Podejrzany nie przyznaje się do winy i twierdzi, że nie pamięta dnia zaginięcia dwudziestojednolatka, bo był wtedy pijany. Policjanci przeszukali posesję pięćdziesięcioczterolatka, jednak nie znaleziono ciała Patryka. Na jego szczątki natknięto się dopiero w maju dwa tysiące dwudziestego roku, na dnie wyschniętego stawu przy drodze Pieszyce Dolne Bratoszów. Badania D N A potwierdziły, że należą do zaginionego przed laty mężczyzny. Pogrzeb Patryka Błocha odbył się pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najwcześniejsze filmy.